Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem. Będzie to pierwsza część denka, ponieważ troszeczkę tych kosmetyków się uzbierało i stwierdziłam, że podzielę to na dwie części i aby nie przedłużać, przechodzimy do rzeczy. Pierwsza rzecz, która tutaj już mi się nawinęła, są to płatki kosmetyczne z Isany. Są to te takie duże płatki, 35 sztuk. One są z aloesem i prowitaminą B5. Ogólnie nie mam jako takich zastrzeżeń. Poza tym jedynie, że czasami co któryś się rozwarstwiał, ale ogólnie jestem, powiedzmy, w miarę zadowolona z tego produktu. Kolejna rzecz jest to krem na dzień z zieloną herbatą. On był bez parabenów, bez SLS, bez GMO składników, hipoalergiczny. Jego zadaniem było nawilżenie i ujędrnienie skóry i powiem Wam, że faktycznie skóra stała się bardziej napięta. Zapach ma rewelacyjny, także ja mogę Wam go polecić. Kolejny produkt, który znalazł się, to pasta cynamonowa. Również to była ta z pudełka chyba z Biglossy. Chyba jakoś tak. No już teraz mniejsza z tym. Cynamonowa z miętą, szczerze powiedziawszy, nie zrobiło na mnie jakiegoś większego wrażenia. Poza tym zapachem cynamonu i mięty, który zresztą utrzymywał się bardzo krótko. Także ja tutaj miałam w tym pudełku, już Wam mówię, jeżeli znajdę gdzieś, ile to było, 21 gram, także miałam taką małą tubeczkę, nie wiem, czy tak będzie widać, ale ogólnie powiem Wam, dla mnie produkt na nie, bo myślałam, że dłużej jakoś ten cynamon będzie się utrzymywał, a tutaj niestety lipa. Tutaj mamy maseczkę bąbelkową, oczyszczanie maseczka w płacie, detoksykuje, odświeża i matuje. To było do skóry normalnej i mieszanej z Eveline Cosmetics i powiem Wam szczerze, ogólnie maseczka nie była zła, ale zabrakło mi w tych maseczkach takich zwykłych, wiecie, bąbelkowych, które się bezpośrednio nakłada na twarz, czuć fajnie takie mrowienie, takie gilgotanie po twarzy. Tutaj mi tego efektu niestety zabrakło.
I maska była ogólnie dla mnie za duża. Tu mi się wszystko, wiecie, tak ściągało, także tutaj dosyć ładnie nawet ona była dopasowana, ale już drugi raz tej maseczki nie kupię. Kolejny produkt to mamy tutaj z Garniera regenerujące mleczko do ciała, intensywna pielęgnacja, skóra bardzo sucha. <clears throat> Ja go powiem Wam, używałam, używałam i go zużyć nie mogłam. Ogólnie dobre mleczko do ciała, chociaż u mnie dosyć szybko te mleczko się wchłaniało i skóra pozostawała jak gdyby sucha. Te pierwsze takie wrażenie było fajne, a po prostu później, no fakt, szybko się wchłania, zapobiega szorstkości, ale u mnie nie do końca. Także taki produkt pół na pół. Za to naturalny krem odżywczy z Biotanic. Ten już mam krem drugi raz. Najpierw miałam w zeszłym roku jakoś też na wakacje chyba w którymś z pudełek z Shiny Boxa i teraz chyba też mi się wydaje, że on trafił do Shiny Boxa. On miał ogólnie krótką datę ważności do lipca 2019, także ja zdążyłam się już go wyzbyć. I powiem Wam, że zapach ma obłędny, rewelacyjnie nawilża, naprawdę tutaj jak się nałożyło, chociaż trochę, wiecie, się przejechało po skórze, długo pozostawiał taki, to nie była tłusta taka, wiecie, warstwa, ale tak fajnie nawilżano, także to jest produkt naprawdę rewelacyjny i ja mogę go Wam w 100% polecić. Kolejne jest to, widzę, mi się znalazło tutaj w lek do stosowania na rany, błonę śluzową i skórę Octenisept. To jest produkt, który na wszelkiego rodzaju właśnie rany, zadrapania i tak dalej, szybciej wszystko się goi. Moje dziecko miało to przypisane na ospę. Nie wiem, czy Wy też mieliście coś takiego na ospę przepisane. Ja jak usłyszałam, że coś takiego ma być, bo ja pamiętam, że jak miałam czyraka na nosie, to właśnie miałam i później i miałam usuwane, miałam szyte i po tym zabiegu, po tym szyciu miałam właśnie coś takiego stosować. Dlatego zdziwiłam się, że moje dziecko na ospę ma również ten sam preparat. Także dajcie znać, czy Wy również spotkaliście się z czymś takim, z takim preparatem na ospę. I widzę, że już ostatni produkt jest to baza do podcienie do powiek, zapewnia intensywny kolor bez rolowania się z Lovely. I powiem Wam tak, ogólnie ta baza była dosyć, no widzę, że tu jeszcze chyba może coś będę miała. Ona była jest dosyć, ona ma taki biały kolor, ponieważ tą drugą bazę, którą mam z Nie pamiętam teraz z jakiej firmy. To ona ma taki kremowy. Ta ma biały i powiem Wam, to jest z firmy Wibo. Faktycznie, no może się nie roluje, ale ogólnie bardzo szybko się skończyła. Nawet zastanawiałam się, czy czasem się nie nacięłam i gdzieś nie wzięłam testeru. Bo naprawdę mi się bardzo szybko skończyła, a nie używałam jej aż tak dużo, także nie jest, ojejciu, nie jest to, <laughs> słuchajcie, zły produkt, ale ja chyba raczej będę się go wystrzegała. Mam drugi właśnie, którego używam w obecnej chwili i z niego jestem bardziej zadowolona, więc wydaje mi się, że już tego nie wrócę do tego, chociaż nie zrobił, wiecie, tak jak mówię, nie rolował się, długo dosyć utrzymywał się kolor, cienie się utrzymywało na powiece, że nie jest to jakiś i co najważniejsze produkt dosyć tani, bo on chyba jakiś maksymalnie chyba do 12 zł, 13 kosztuje, także za taki produkt on ma, słuchajcie, nie wiem, czy znajdę, jaką on ma gramaturę. Nie, nie widzę, także Wam tego nie powiem. Ale tak jak mówię, nie jest zły produkt, chociaż u mnie nie spełnił do końca swojej funkcji. I cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Ja gorąco Wam dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że przebywacie. A jeżeli jeszcze ktoś nie miał możliwości zasubskrybowania kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Wydaje mi się, że rozdanie będzie troszeczkę szybciej niżeli te 700 subskrypcji. Chyba że uda mi się jeszcze w tym tygodniu dobić do tych 700 subskrypcji, to być może już w przyszłym tygodniu pojawi się zapowiedź rozdania. I cóż jeszcze? Zapomniałabym, oczywiście. Dziękuję bardzo za kartkę, ponieważ dostałam kartkę od Ani z kanału AnR Vlog. Nie wiem teraz, gdzie ta kartka jest, bo tak jeżdżę to jeden dom, to drugi dom i powiem Wam, że już się pogubiłam, gdzie co jest pozostawiane. Ale Aniu, dziękuję bardzo Ci za karteczkę. Jest wspaniała i zrobiłaś mi ogromną przyjemność. Ja już Tobie to pisałam i na YouTubie, i w wiadomości prywatnej na Instagramie. Dobrze, to ja już nie przedłużam. Oczywiście zachęcam również do odwiedzenia Instagrama. I widzimy się w drugiej części Denka. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, czy którykolwiek produkt miałyście, czy się u Was sprawdził, czy to był hit, czy to był bubel. Czekam na Was. Pozdrawiam. Pa, pa!